Myślę, że przede wszystkim cieszymy się z tego, że ta współpraca z gminą jest bardzo pozytywna, bardzo fajna. Myślę, że też udało nam się zorganizować tą inwestycję w taki sposób, żeby nie zaburzać rytmu domów zbudowanych sto lat temu. Także zostawiliśmy ten dom, który jest tam z przodu, bo on tam był i tam zostanie. A tą halę przenieśliśmy, tą halę produkcyjną, przenieśliśmy również trochę dalej do przodu, do, do tyłu, przepraszam. Ale to, co jest, myślę, dla nas też ważne, żeby pokazać różne technologie, nowoczesne technologie, które tutaj w tej inwestycji zastosowaliśmy, elewację wentylowaną, wiele takich nowoczesnych rozwiązań, jeżeli chodzi o system ogrzewania, o system wentylacji. To było coś, co przyświecało nam również w realizacji tej inwestycji.
Tak, mamy już na stałe zatrudnione dwie osoby, które wcześniej z Ukrainy do nas dotarły, a obecnie od niedawna uchodźcy, którzy rzeczywiście uciekają przed wojną, schronili się w Karczowie, a u nas znaleźli zatrudnienie.
Nie byłoby nas wszystkich tutaj prawdopodobnie, ale potrafią Państwo to robić właśnie z takim zaangażowaniem i, i angażują się Państwo również nie tylko biznesowo, ale również w taki sposób społeczny, za co serdecznie dziękujemy. Dziękujemy, że Państwo są, dziękujemy, że Państwo mają te pomysły, dziękujemy za te marzenia, które staracie się Państwo realizować i muszę powiedzieć, że z dużym podziwem, że, że udaje się Wam. To jest niebywałe, no ale jak tak Państwa dzisiaj słuchałem, to się temu nie dziwię zupełnie. E, cała siła w tym, żeby wiedzieć, co się chce zrobić, myślę. I, i dziękuję również za zaangażowanie Pana Rolanda w naszych, naszych akcjach mentoringowych, bo, bo spod ręki Pana kilka osób, myślę, że w naszym programie mentoringowym skorzystało z tych doświadczeń i zostało, mam nadzieję, zaszczepionych tą, tą pasją, która od, od Państwa bije.
Jako gospodarz tej gminy bardzo jestem dumna i bardzo gratuluję przede wszystkim firmie, która dzisiaj jest na rynkach światowych, nie tylko europejskich. Mając tak duży dorobek i przede wszystkim innowacyjne podejście, kreatywność, którą nie tylko prezentuje sam właściciel z żoną, ale również pracownicy i takie bardzo dobre relacje międzyludzkie i taką modelowy przykład przedsiębiorczości. To wszystko rzutuje na tym, że ten mały Narok, mała wiejska społeczność dzisiaj jest widoczna daleko na mapie nie tylko województwa, ale całej Polski, bo produkty, które tutaj wytwarzają, czyli konglomeraty, widoczne są właśnie W Deutsche Bahnhof na berlińskim rynku, bo ambasada, która jest w tej chwili w Berlinie budowana, to również rynek Dubaju czy Ameryki i jestem bardzo dumna, uważam tą firmę za przykład do naśladowania, za firmę, która ma niesamowity też potencjał do tego, żeby tworzyć nowe technologie, nową jakość i taką wysoki stopień takiej, takiego zaawansowania i takich prawidłowych postaw dla młodych przedsiębiorców, dla tego młodego pokolenia. Dlatego gmina Dąbrowa jest dzisiaj bardzo wyraźnie postrzegana poprzez również firmę Krause Design, którą jest też w lokalnym życiu akcentowana. To są nie tylko przedsiębiorcy, którzy są nastawieni na biznes i na robienie pieniądza w dużym tego znaczeniu, ale to jest firma, która uczestniczy w życiu lokalnym, która dofinansowuje wydarzenia, która jest założycielem naszej orkiestry gminnej dętej. Jest też zawsze obecna tam, gdzie prosimy, no i jest widoczna w nowym urzędzie gminy Dąbrowa, w nowym miejscu na końcu korytarza, zanim wejdziemy do sekretariatu. Piękny herb naszej gminy z liściem dębu, z symbolami jest widoczny i przede wszystkim zrobiony przez firmę, z której jestem dumna i mogę pokazywać jako przykład produktu właśnie firmy, która ma tak wysoką jakość.